Ja, Michał, biorę Ciebie, Moniko, za żonę i ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz, że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Ja, Monika, biorę Ciebie, Michale, za męża. Ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci.
Zabiorę cię właśnie tam, gdzie wolniej płynie czas. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie szczęściu nic nie grozi. Dość mam już pustych dni i świąt, których nie było. Między nami jest coś, nie zaprzeczaj mi. Tyle mogę ci dać, solą życia jest miłość. Boisz się wielkich słów, to nie wstyd. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie jutra słodki smak. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie słońce dla nas wschodzi. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie wolniej płynie czas. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie szczęściu nic nie grozi. Czekam na jeden gest. Wiara jest moją siłą. Jestem pewien, że wciąż potrzebujesz mnie. Dzień przemija za dniem, znów nam Ciebie ubyło. Życie zbyt krótko trwa, więc decyduj się.
Dzieciaki, niech przez nasze dłonie spadnie na was iskra Boża, która pozwoli wam przetrwać razem całe życie i sprawi, że chwile radosne będą jeszcze bardziej radosne, a chwile smutne mniej smutne. Błogosławimy wam wszyscy i życzymy, no cóż, żeby całe życie wam upłynęło przynajmniej tak jak nam, no, albo lepiej.
Na pewno lepiej.
Możecie wstać. Jeszcze nie możesz pocałować panny młodej.
Jeszcze nie.
Życzymy Wam, żeby tego chleba nigdy, nigdy Wam nie zabrakło.
Jeśli tylko jedno, jedno tylko wiem, być tam, zawsze tam, gdzie ty.
Wszystkiego najlepszego. Tych kieliszków nie rzucajcie, proszę. Nie rzucamy. Ale wypijacie.
Nie pytaj mnie o jutro, to za tysiąc lat.
Do dna. Ale nie rzucacie. Szampanem. A, szampanem.
Płyniemy białą łódką, nie zbadany czas.
W tej chwili Państwo młodzi będą rzucać kieliszkami, oby tego szczęścia im nie zabrakło.
To jest już ostatni taniec Państwa młodych. Żegnamy ich dzisiaj, ponieważ mają do spełnienia ważny obowiązek, z tego co wiem. Nazywa się to Nocą Poślubną, tak, wielkie brawa, brawa dla nich. Dlatego żegnamy Was bardzo serdecznie i tym pociągiem odprowadzamy Was w pewne miejsce. Dalej idziecie sami. I w tym momencie poprosimy rodziców o oficjalne pożegnanie, bardzo nietypowe.
Nic nie grozi. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie jutra słodki smak. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie słońce dla nas wschodzi. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie wolniej płynie czas. Zabiorę cię właśnie tam, gdzie szczęściu nic nie grozi. Dość mam już pustych dni i świąt, których nie było. Między nami jest coś, nie zaprzeczaj mi.